Wraz z premierą Bloons Card Storm do gry została dodana nowa bohaterka, która jest tylko i wyłącznie w tejże grze. Mowa oczywiście o Amelii, którą wam dzisiaj zaprezentuję. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z naszych karcianych Bloonsów. No i słuchajcie, ja sobie tą Amelię kupiłem poza nagrywaniem i zagrałem jedną grę, potem zagrałem drugą i skończyło się na 30 grach. Tak się wciągnąłem. Ta bohaterka ma mega fajne mechaniki. Jest naprawdę super, jest to mój ulubiony bohater w tej grze, mogę to otwarcie powiedzieć. Mam już jakieś doświadczenie, tak jak mówię, wygrałem nią ponad 20 gier, także swoje nią zagrałem, na pewno będę grał więcej. Myślę, że nie ma co przedłużać, jeszcze zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę, jeżeli masz chwilę, żeby ją tam kliknąć na dole. Zawsze pomoże to mojemu kanałowi. Jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki. Jeżeli miałeś okazję testować Amelię, napisz swą opinię, co o niej myślisz w komentarzu. A jeżeli nie, to może wyrobisz sobie jakąś opinię po obejrzeniu tego filmu. Nie zamierzam przedłużać już, przejdźmy sobie do gry. Okej, my jesteśmy już w grze. No i słuchajcie, żeby nie było, że skamuję, proszę bardzo, 7. poziom, 23 winy na Amelii, także pograłem, potestowałem, jest super. I dzisiaj chcę wam ją pokazać. Jeżeli chodzi o deck, jakim gram, no to tutaj proszę bardzo, tak to wygląda. Nie będę omawiał kart, ten deck, ja go będę zmieniał, to jest mój autorski deck. Natomiast tu jest sporo kart do zmiany, natomiast, jejku, powiedziałem 4 razy chyba natomiast w krótkim odstępie czasu. Brakuje mi kart, póki co. Nie mam wszystkich kart odblokowanych, więc no, wygląda to jak wygląda, ale moim zdaniem nawet fajnie radzi sobie ten deck, no między innymi dlatego, że ma tego Overpower Druida. Ten druid jest strasznie mocny. Jeżeli go nie macie, to polecam wam teraz, jeżeli gracie w Bloons Card Storm, jeżeli macie jakiś swój własny deck z kartami, dołóżcie sobie do niego, jeżeli nie macie tej karty, to skraftujcie ją i sobie dołóżcie. Bo ta karta, jeżeli wasz przeciwnik gra druidem, jest w stanie usunąć tegoż druida za 3 golda, więc to mega, mega spoko sprawa. To taka moja rada. Dobrze, zaczniemy sobie od podstaw, od podstaw podstaw, czyli skąd Amelię można dostać. Amelię możecie kupić tutaj za 2000 Monkey Money albo kupić za prawdziwe pieniądze tutaj. Możecie sobie zobaczyć, jaki ja bundle kupiłem. Ja kupiłem ten bundle z Amelią, przy okazji dostałem dodatkowy deck slot, dostałem awatar, dostałem tył kart, no i dostałem tam jakieś karty. Więc moim zdaniem całkiem spoko. Kupiłem też Founders Packa, to są dwie rzeczy, które tutaj zdecydowałem się po prostu, że sobie kupię. O, weźmy sobie dzienne 100 Monkey Money, dlaczego nie? Wy jeżeli zdecydujecie się, że chcielibyście coś sobie tutaj kupić, wielkie dzięki, jeżeli mnie wesprzecie, wpisując mój kod twórcy. Mój kod twórcy to OJC. Wielkie, wielkie dzięki. Natomiast no, Amelię możecie też normalnie pozbierać po prostu grając. No i dobra, odpalmy sobie jakąś gierkę i omówmy, jak ta nasza bohaterka działa. Przede wszystkim podstawy podstaw, czyli czym w ogóle różnią się bohaterowie w Bloons Card Storm. Bohaterowie w Bloons Card Storm różnią się umiejętnościami. Umiejętności możemy używać za Bloontonium. Bloontonium dostajemy za Za wysyłanie balonów na przeciwnika przelicznik jest 1 do 1, czyli jeżeli wysyłacie balona o wartości 1, to dostajecie 1 Bloontonium do waszego tutaj paska Bloontonium. <laughs> Tak to wygląda. Okej, nie mam żadnej defensywnej karty na ręce, mamy same balony. Ojejku, będzie ciężko. Jeżeli on zacznie grać agresywnie od samego początku, to może być dla mnie dosyć ciężko. Natomiast, okej, zagrajmy w niego agresywnie z kolei, wywołajmy jakąś presję. Na dzień dobry, myślę, 140 obrażeń to jest całkiem sporo, więc zagrajmy w taki sposób. Tak jak widzicie, dostałem jeden Bloontonium, bo tylko na ten balon wydałem jeden kasy. Te kosztują po 0, więc tak to wygląda. Że te po prostu w ogóle nie kosztują. O, dostaliśmy druida na rękę. To spoko. To ja chyba skończę rundę i w następnej turze po prostu zagram od razu druidem. Przyjmę te 180 obrażeń na siebie, bo i tak druid mnie wyhealuje. Ten druid jest okropny, jest strasznie OP. Mam nadzieję, że on nie ma na ręce nic, z czym szybko może mnie skontrować, no ale zobaczymy, zobaczymy. O proszę, <laughs> kolejnego druida dostałem, dobra. Zagrajmy sobie tym. Druid działa w taki sposób, że może dwa razy zaatakować za 15 i dodatkowo pod koniec rundy leczy nas za golda, którego otrzymujemy. Tak naprawdę, czyli tu mam plus 4, czyli wyleczy mi 4 razy 10, bo po 10 HP za jednego golda, czyli o 40 HP mnie wyleczy. Jest to strasznie OP. Zaraz sobie to zresztą zobaczycie. Proszę bardzo, 40 HP wpada na moje konto. No i tak, co on postawił w ogóle? On damage stun. Ok, czyli jak zadajemy damage, to stunuje małpkę, która ten balon zaatakowała. Ja myślę, że ja ten balon też chcę przytankować, tak całkiem szczerze. Nie widzę powodu, żeby go po prostu nie przytankować. No i dobra, natomiast co ja teraz zrobię? Zagram niebieskim balonem i zagram jednym green bloonem. W tym momencie moje Bloontonium osiągnęło wartość 4 i od tej wartości Amelia ma pierwszego skilla, który nazywa się Bloon Shield. W tym momencie, zobaczcie sobie sami, jeżeli ja zakończę rundę, w ogóle nie wiem, jak to działa, to zestunuje mi druida, to ja chyba nie chcę tego atakować, no nie jestem pewien, bo nie wiem, czy druid zestunowany będzie mnie healował. Obojętnie, po prostu nie będę atakował tego balonu. Zobaczcie, w tym momencie pod koniec rundy ten balon dostał 30 shielda. Zawsze ostatni balon po waszej stronie dostaje shielda, tak działa ta pasywna umiejętność, tu jest zresztą napisane Last Friendly Balloon. Ostatni przyjazny balon otrzymuje 30 shielda. To jest bardzo fajne i tak jakby wydaje mi się, że Amelia ogólnie będzie bardzo mocno budowana w oparciu właśnie o te shieldy. To znaczy, ja w tym momencie nie mam kart, żeby zbudować taki deck, ale wydaje mi się, że ogólnie jak będę miał więcej tych wszystkich materiałów, to będę craftował właśnie, spróbuję zrobić taki deck do Amelii, który będzie opierał się na nakładaniu masy shieldów na te balony, bo jest dużo kart ogólnie, które też nakładają shieldy i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że taki deck z shieldami może być całkiem mocny, natomiast to jest temat już na jakiś osobny odcinek. Zagrajmy sobie tak shooterem i teraz tak, od razu też was chciałem przestrzec, zagramy sobie Green Bloonem, dlaczego nie?
Tak jak widzicie, tak shooterem można zaatakować, tak? Mógłbym zaatakować ten balon, ale nie róbcie tego. Dlaczego? Ponieważ jak ja zakończę rundę, tak shooter ma coś takiego jak Defender plus 10. I to oznacza mniej więcej tyle, że jeżeli jest tura przeciwnika, to tak shooter, zobaczcie, dostał plus 10 obrażeń. Czyli w tym momencie, jak te balony mnie zaczną atakować, to tak shooter, te jednostki, które mają Defender, są w stanie atakować w turze przeciwnika. To jest bardzo, bardzo przyjemne. Zresztą zaraz zobaczycie, te balony będą na mnie leciały i ja idealnie będę dostawał za to. W sensie tak shooter będzie mnie po prostu bronił. W ten sposób to funkcjonuje. Dobra, proszę bardzo. A, bo stuna dostał od razu. A to ciekawe, to w sumie się nie spodziewałem, że to tak zadziała. <laughs> W sumie się nie spodziewałem, że on od razu stuna tak, w sensie, że od razu stuna wyrwie po pierwszym ataku. Spoko, no to już się czegoś nauczyłem. Zagram kolejnym druidem. W tym momencie mam dwóch druidów i jestem naprawdę ustawiony. Jeżeli on mi żadnego nie pokona, no to ma dosyć nieprzyjemną sytuację generalnie. Ostatni balon dostaje shielda, klasycznie, bo dalej trzymam moje Bluntonium powyżej 4. Ogólnie jak gracie Amelią, polecam wam zawsze trzymać wasze Bluntonium powyżej 4, jeżeli macie taką możliwość, właśnie przez wzgląd na tego shielda, który jest bardzo, bardzo przyjemny. O, tak shooter mi się aktywował, mega spoko. Natomiast proszę bardzo, wyhealowałem się, druidzi mnie wyhealowali. <laughs> No widzicie, jest to strasznie, strasznie OP. Czekajcie, ja wam może pokażę. Tutaj można jakoś tę historię zobaczyć. Za ile mnie wyhealowało, zobaczcie sobie <laughs> sami. Widzicie, to no ci druidzi są niepoważni. Gdybym nie miał tych druidów w deku, to dobrałbym do Amelii więcej kart, które dają jej jakąś tarczę. W ogóle mam strasznego pecha, bo cały czas nie mam na ręce żadnej karty, wiecie, żadnego mortara. Ja mam w deku dużo mortarów, a stale jak gram nie mam na ręce żadnego z nich, więc to jest trochę frustrujące. Zagrajmy dwoma ceramikami. W tym momencie mamy 16 Bluntonium, to jest bardzo dużo. Oj, jak on dorzuci Pink Bloona na przykład, jak ma Pink Bloona, to raczej przegrałem. Mam nadzieję, że nie ma. Raczej nie ma, bo zagrał snajperem. Okej. Monkey Fan Club w porządku. To raczej skupia się bardzo mocno na defensywie z tego co widzę. Z tego co widzę, bardzo mocno skupia się na defensywie. No we mnie wlatują na pełnej te balony. Spoko, jakoś to przeżyjemy. Jakoś to przeżyjemy. Okej, mamy 16 Bluntonium, więc tak, jak działa druga umiejętność naszej bohaterki? Druga umiejętność naszej bohaterki działa w taki sposób, że możemy następną kartę poweru, jej cenę obniżyć o 4. Ja nie mam aktualnie żadnej na ręce, więc nie mogę wam tego pokazać. Natomiast No po prostu obniżacie koszt danego poweru o 4, no chyba że kosztuje mniej niż 4, to wtedy obniżacie no do zera, tak, koszt danej karty, to jest bardzo fajne. I to powoduje, że moim zdaniem właśnie do Amelii będzie można grać sporo. Czekajcie, bo ja się zastanawiam w ogóle zagrać Elite Defenderem tutaj? Czy zagrać mniej asekuracyjnie? Zagram mniej asekuracyjnie i zagram dwoma. Czekajcie, 3, nie, 2 to będzie za dużo. O, przeciwnik się poddał. No nic, lecimy w takim razie do kolejnej gry, bo chcę wam pokazać naprawdę trochę więcej jeszcze z tej Amelii. Okej, mamy szybko kolejnego gracza. Nie pamiętam, o czym mówiłem. Mówiłem o tej karcie, o tym drugim skillu. No właśnie, on obniża wam... Okej, zostawię sobie tę kartę, ona jest bardzo droga, ale użyjemy jej do prezentacji. Ta karta jest powerem, na przykład. I ta karta kosztuje normalnie 10. Wy przy użyciu skilla za 10 Bluntonium możecie obniżyć jej cenę do 6. To jest moim zdaniem naprawdę fajne. Ta karta w ogóle jest mega OP. Nie bez powodu kosztuje 10, bo jest w stanie skopiować wasz balon. I to jest mega dobre, bo potraficie dzięki temu stworzyć takie dosyć nieprzewidywalne sytuacje po stronie przeciwnika. Mam nadzieję, może uda mi się wam pokazać za momencik. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Chodzi mi o to, że na przykład przeciwnik widzi, że zaraz dostanie, nie wiem, 100 damage'a, a wy kopiujecie ten balon i on nagle dostaje 200, nie? Albo kopiujecie sterowiec, no dużo jesteście w stanie zrobić z tą kartą. Plus jeżeli obniżycie jej cenę, no to ona naprawdę nie jest taka droga, bo kosztuje wtedy 6, a nie 10. I jeszcze chciałem powiedzieć o skillu za 18. Zagrajmy defensywnie, zagrajmy sobie tutaj mortarem. Tak a propos tego, co na nas teraz leci. Chciałem powiedzieć o tym skillu za 18 Bluntonium. To jest skill, który usuwa małpkę przeciwnika. Również bardzo mocne. Szczególnie teraz, gdzie przeciwnicy, tak jak mówię, gdzie teraz ten druid, którego wam zaprezentowałem w poprzedniej grze, on jest bardzo mocny, on jest wręcz niedorzeczny, więc używanie tego skilla bardzo polecam właśnie na przykład na takiego druida, ale można nim również usunąć świątynię. Na przykład, jeżeli przeciwnik takową postawi, bo tak jest karta świątyni, w ogóle mam ją odblokowaną, więc też chcę wam ją kiedyś pokazać, natomiast wszystko w swoim czasie, nie? Ja bym chciał wam wszystko pokazać, ale muszę chociaż trochę poczekać. Dobra, zagram dwa Red Bloony. W tym momencie zagram Yellow Bloona. O nie, trochę się, dobra, trochę spartaczyłem. Myślałem, że będę miał 4 Bluntonium, niestety nie. Niestety nie mam akurat 4 Bluntonium, bo zagrałem za 3 golda. Myślałem, że raz zagrałem jakimś balonem za 1 i że już będę miał 4. Wtedy ten balon dostałby shielda o wartości 30, więc to jest zawsze spoko, no bo w tym momencie, wiecie, gdyby on miał shielda o wartości 30, to nie straciłby w ogóle życia, tak naprawdę, więc to jest mega, mega wygodne.
Czym ja bym chciał zagrać? Mógłbym zagrać druidem, żeby się wyhealować i to może nie jest głupie. Zagrajmy sobie druidem, niech on nas wyhealuje. Pewnie, że tak. Proszę bardzo, nasz przeciwnik dostał 160 obrażeń, mamy druida, który nas tutaj elegancko będzie healował. I teraz tak jak mówię, jeżeli wasz przeciwnik zagra druida, to nie znaczy, że on jest nie do pokonania, ale będzie to bardzo trudne. Jeżeli wasz przeciwnik gra druida, to najczęściej oznacza to mniej więcej tyle, że żeby z nim wygrać, musicie spróbować w jednej rundzie, a jeżeli masz na przykład dwóch druidów, to już w ogóle jest masakra. To musicie spróbować w jednej rundzie zadać mu na przykład ponad 500 obrażeń. Wtedy na pewno z nim wygracie. Wtedy na pewno wygracie z takim przeciwnikiem. To nie jest niemożliwe, natomiast jest to oczywiście bardzo trudne. Dobra, ja sobie zagram w tym momencie tak shootera. Mam w sumie dużo możliwości tutaj do zagrania, tak całkiem szczerze. Natomiast zagram tak shootera. I zagramy sobie, czy ja chcę wysłać Yellow Bloona? A ile będę miał kasy, jak nie wyślę Yellow Bloona? 9. W następnej rundzie 9 kasy, tak. Nie, to zagramy sobie tym Yellow Bloonem, pewnie, że tak. W tym momencie kończę rundę, tak shooter dostanie plus 10 obrażeń w defensywie, więc nie za specjalnie muszę się martwić. Druid mnie odrobinę wyhealował. 270 obrażeń to oczywiście nie jest mało, jeżeli on dołoży do tego Pink Bloona, może zrobić z tego 370. Natomiast to dalej mnie nie pokona. Jeżeli nawet dołożyłby wzmocnienie na Pink Bloona, które dodaje mu 50 tych jakby HP, to dalej by mnie nie pokonał, bo tak shooter mnie broni, więc raczej powinno być ok. Musiałby mi wyłączyć tak shootera, a wydaje mi się, że no aż tyle golda to nie ma, bo w ogóle ma 0 golda teraz, ale ma shielda na sobie, nie wiem, czy to widzicie, o wartości 20. Nie widać tego było w sumie. Także no, zobaczymy, zobaczymy. Może w ogóle powinienem kamerę przestawić, może powinienem, no właśnie, wydaje mi się, że powinienem ją przestawić troszeczkę. A proszę bardzo, druid mnie tutaj ładnie wyleczył. On destroy, ok, czyli to jest balon, który powoduje, że przeciwnik dobiera kartę, jak się go zniszczy. W porządku. W porządku. Ja bym zagrał dwa Yellow Bloony tutaj. Zagrajmy sobie dwa Yellow Bloony. I w tym momencie, tak jak widzicie, możemy użyć naszej umiejętności, że nasz następny power kosztuje o 4 mniej. I to jest coś, co rozważam w tym momencie. To jest coś, co rozważam. Chcę skopiować, zobaczcie, w tym momencie on dostanie 260 obrażeń. Mortar mu to obniży. Nie mam Pink Bloona na ręce, więc on to przeżyje, bo nie mam jak mu zadać więcej obrażeń. Mortar, wiecie, zada 40 randomowemu balonowi. W sumie to nie. On może mieć totalnego pecha przez tego shielda na tym balonie. Jeżeli Mortar zaatakuje ten balon, to mój atak będzie równo o wartości 230. Równo będzie o wartości w te 230, bo to będzie 10 minus 30, czyli ten będzie 110, ten 120, czyli równo 230. Zależy, co Mortar zaatakuje.
Okej, zagra tym wilkiem, spoko. Spoko, dobra, to teraz na pewno go nie. No, miałby giga pecha. Miałby giga pecha, ale zobaczcie, jest teraz moja tura i wygraliśmy. Ja używam tej karty. Ten power kosztuje dwa razy mniej, a czy nie dwa razy mniej, tylko o 4 mniej. Kopiuję balon, który ma więcej HP. Proszę bardzo, w tym momencie wysyłam na niego 320 obrażeń, przeciwnik się poddaje. Także tak jak widzicie, o, grę mi wywaliło. Z wrażenia grę mi wywaliło. Ogólnie właśnie, tak jak widzicie, można się bardzo fajnie pobawić tutaj z jej mechanikami, z mechanikami tej Amelii. Ja wam jeszcze nie pokazałem tego ostatniego skilla, który usuwa małpkę przeciwnika. I tak wiem, że na pewno część tego, że też wygrałem tak sporo gier tą Amelią, to jest oczywiście zasługa tego druida, który mnie healuje. Ja osobiście czekam, naprawdę czekam, aż oni go zreworkują i wtedy zamiast tego druida będę brał jakieś karty, które dodają mi shieldy. Oj, przepraszam, trochę mi się odbija. Będę brał wtedy jakieś karty, które dają mi shieldy. No to Double Trouble, sami widzieliście, no perfekcyjne jest to, nie? Perfekcyjna jest to karta, naprawdę. Na takie właśnie wykończenia, na dodanie jakichś niespodziewanych obrażeń przeciwnikowi. Z tym naprawdę można dużo zrobić. Normalnie nie wiem, czy to by była taka super karta, ona kosztuje aż 10, ale z Amelią 6 golda, naprawdę super sprawa. To usunięcie małpki teraz też jest mega w mecie. No i w ogóle fakt, że ten Bloon Shield to jest pasywka, też jest mega dobre, bo to powoduje, że tak długo jak Amelia ma ponad 4 Bluntonium, to to wam działa, wiecie, co rundę to pasywna umiejętność działa tak, że ona się nie zużywa tak jakby, czyli to nie jest tak, że co rundę wam zabiera 4 Bluntonium, nie. Tak długo jak macie ponad 4, to to po prostu sobie działa i co każdy koniec rundy dostajecie 30 shielda, więc te shieldy są naprawdę spoko. Tak mówię, no sporą zasługą tych wygranych meczy jest ten druid, natomiast to nie jest tak, że przeciwko druidowi totalnie nie da się grać. Tak jak mówię, jeśli chodzi o karty, które bardzo dobrze kontrują druida, macie tutaj kilka kart tak naprawdę do wyboru, nie jedną. Ta karta, ale również ta karta będzie dobra. Czekajcie, bo to są powersy, dobrze szukam. Ta karta. Te dwie karty są mega spoko przeciwko druidowi. Ja nie gram żadną z nich, dlatego że gram Amelią, która ma możliwość, tak jak mówię, usuwania jednostek przeciwnika za 18 Bluntonium, więc jestem w stanie usuwać jednostki przeciwnika wprawdzie dosyć drogo, ale i tak uważam, że w tym momencie 18 Bluntonium, że druid jest tego wart, żeby tyle kasy wydać, żeby go usunąć. Sami widzieliście, mega fajne gierki, dwa meczyki wygrane, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, napiszcie koniecznie, co myślicie o Amelii, czy planujecie ją kupić, czy też nie. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Cześć!